Siema, z tej strony Bartek, a ja zauważyłem ogólnie pod pierwszym odcinkiem z For Life'a, że nawet chyba wam się pomysł na tą serię spodobał. Także bardzo mnie to cieszy. I według naszej umowy, jeżeli zobaczę dość fajną aktywność pod pierwszym odcineczkiem, to zobaczycie drugi odcineczek właśnie z najlepszego polskiego serwera na M T A, czyli na serwerze for life. I tak, proszę Państwa, właśnie w tym momencie to się dzieje. Dokładnie tak. Zobaczyłem fajną aktywność. Także według naszej umowy nagrywam właśnie dla Was drugi odcineczek z tego serwera. I w dzisiejszym, proszę Państwa, odcineczku zajmiemy się pracą. Pracą, gdzie sobie troszeczkę kaski zarobimy. Yy, pracą, która według mnie jest ciekawa. Można ją w sumie porównać jak dla mnie do magazynu, gdzie naprawdę spędziłem mega, mega dużo czasu. Także jest to jedna z takich dla mnie osobiście ciekawych prac, które na pewno sobie dość często będę robił. A mianowicie mówię tutaj o pracy kuriera. I dzisiejszy, proszę Państwa, właśnie odcineczku tą pracą się zajmiemy. A zanim to nastąpi, to jeszcze chciałbym sobie wpłacić te pieniążki, które mam aktualnie na koncie. Dlatego, że chciałbym ogólnie Wam pokazać, e, ile na tej pracy kaski wyciągam, tak na czysto, nie? Także ja już właśnie, proszę Państwa, się zeruję i lecimy z tą pracą. Ale oczywiście zanim zaczniemy, to tradycyjnie chcia-, chciałbym Wam przypomnieć, że jeżeli taki odcinek Wam się spodoba, zostawcie tradycyjnie łapkę w górę, komentarze właśnie pod filmem oraz jeżeli jesteście pierwszy raz na kanale, nie chcecie, nie chcecie przegapić nowych odcinków właśnie z For Life'a, to zapraszam Was również do subskrybowania tego kanału, aby po prostu właśnie nie przegapić nowych filmów. Także proszę Państwa, to chyba tyle, jeżeli właśnie chodzi o kazania parafialne, czy tam się zwie, a my w takim razie zaczniemy sobie właśnie naszą pracę, ale zanim jeszcze zaczniemy, to taka jedna mała uwaga dla osób, które właśnie chciałyby sobie ją rozpocząć. Ponieważ jest to jedna z niewielu prac, która wymaga posiadania odpowiedniej ilości life pointów. Także jeżeli nie macie pięciuset life pointów, to po prostu nie możecie sobie tej pracy zacząć. No jest jak jest, prawda? Także ta praca właśnie wymaga posiadania pięciuset life pointów do rozpoczęcia jej. E, także taka właśnie mała uwaga dla osób, które chciałyby sobie właśnie się w kurierce, że tak powiem, zanurzyć mm, i troszeczkę sobie właśnie na tej pracy zarobić. Aczkolwiek jeżeli nie wiecie na dobrą sprawę, jak, y, te, te life pointy zarabiać, to właśnie tutaj znajduje się Może jakoś wam tutaj na filmiku właśnie zaznaczę to, że w tym miejscu znajduje się fajny punkt, magazyn się nazywa, i tam naprawdę idzie mega fajnie sobie life pointy pozarabiać i przy okazji jeszcze jakąś pierwszą sumkę pieniążków również sobie na konto zgarnąć. A co do naszej pracy, którą sobie właśnie w tym momencie zaczynamy, jest ona, e, jest ona tutaj właśnie, jest właśnie tutaj ona umiejscowiona w mieście Los Santos, a mianowicie w dokach. Niestety sobie nie mogę przybliżyć mapy, bo właśnie tam mam podnagrywanie. Także no, też właśnie jakoś wam to może zaznaczę na, podczas montażu, powiedzmy, tego odcineczka. Ok, to tyle jeżeli właśnie chodzi o słowo wstępu, a my myślę, że już sobie zaczniemy właśnie naszą pracę. Także musimy się udać właśnie tutaj, aby sobie odebrać nasze paczuszki, które będziemy sobie dostarczać. Także jeszcze troszeczkę do tyłu. Ok, teraz musimy zaciągnąć sobie ręczny. I będzie ogólnie nas obsługiwał pan Jarosław Kawczyński, który będzie nam ogólnie tłumaczył co, jak, gdzie i dlaczego. Także pracownik Jarosław Kaczyński krzyczy. Szef zabrania nam ładować więcej niż dziesięć przesyłek do kurierów bez doświadczenia. Czyli pierwsza uwaga, na pierwszym poziomie dostajemy dziesięć paczek do dostarczenia. Nie wiem, jak to wygląda na wyższych poziomach, bo jak możecie zauważyć, po prostu tego wyższego poziomu nie mam. Także jeżeli są osoby, które można powiedzieć, że na kurierce zjadły zęby, to możecie odezwać się właśnie w komentarzach i co nieco właśnie wyjaśnić, jak to wygląda na wyższych poziomach. Yy, niby brednie, ale nie dziwię się, też wam nie ufam. Jesteście zdolni do wszystkiego, a dziękuję, dziękuję. Muszę też poinformować cię, że dla was przeznaczone są tylko najcięższe paczki. Dbamy o stałych pracowników, wy jesteście nikim innym jak wyrzutkami bez pracy. No, z taką motywacją to po prostu ta praca to, to z uśmiechem na, z uśmiechem na usta trzeba ją robić, nie? Tak, po takiej motywacji. Okej, pamiętaj, jeżeli uszkodzisz nasz samochód, pobierzemy koszta naprawy z twojej niskiej pensji. I mamy oczywiście aktualny poziom pracy na poziomie pierwszym. Wymagania do kolejnego poziomu to są trzy tysiące life pointów oraz doręczonych tysiąc osiemset paczek. Także myślę, że jak już powiedziałem, ta praca jest na tyle ciekawa, że na pewno sobie prędzej czy później po prostu ten poziom drugi wbije, nie? Ok, także mamy nasze dziesięć paczek. I teraz pytanie, gdzie musimy je dostarczyć? O matko, San Fierro. No dobra, to nie jest wcale daleko, jakbym myślał. Bo to po prostu wystarczy dobrą drogą się udać i naprawdę nie będzie problemów z dojechaniem, prawda? Także już właśnie e, tutaj się nie leńmy, tylko zabierzmy się do roboty, nie? Bo trzeba sobie troszeczkę jednak kaski pozarabiać. Żeby nas było stać na jakieś tuningi fajnych autek, oczywiście również na fajne pojazdy, bo tuning bez auta to raczej chyba się na pewno nie uda. Także jakieś właśnie autka, tuningi, jakiś może domek bym chciał sobie kupić, także na pewno tutaj jest mnóstwo rzeczy do, mm, do roboty na tym serwerze, prawda? A jeszcze na dobrą sprawę nie wszystkie prace sprawdziłem. Także na pewno jeszcze yy, nie jedną, nie dwie prace wam pokażę, nie? Bo ogólnie chcę wam jak najwięcej tych prac pokazać. Na dobrą sprawę chciałbym wam wszystkie roboty pokazać. I może również zainteresować osoby, które e, zaczynają właśnie z For Life'em, żeby sobie właśnie dzięki moim, moim filmikom jakoś zaczęły zarabiać na tym serwerze. Więc takie powiedzmy, że filmiki również poradnikowe poniekąd mogę też właśnie wam tutaj fundować. Na przykład właśnie ten filmik, który aktualnie oglądacie, może być tak poniekąd powiedzmy, że poradnikowy, bo pokazałem wam na dobrą sprawę, gdzie zacząć, jak, jak ogólnie sobie te paczki dostarczyć i tak dalej, nie? Także czy to można nazwać poradnikowym odcinkiem? Chyba tak. Chyba można troszeczkę nazwać właśnie, że ten odcinek taki właśnie poradnikowy również yy, będzie. Także oczywiście możecie również w komentarzach napisać, bo też mnie to ciekawi, jaką wy lubicie pracę? Gdzie najlepiej się zarabia pieniążki, gdzie wy zarabiacie pieniążki, gdzie po prostu najwięcej właśnie czasu sobie spędziliście, w jakiej robocie. I możecie ogólnie pisać wasze przygody właśnie na serwerze For Life, bo też to może być na pewno interesująca rzecz. Także okej. Więc my w tym momencie wyjeżdżamy sobie z miasta już. I pomalutku, pomalutku będziemy się właśnie do San Fierro tutaj udawać. Ok, proszę Państwa, także jesteśmy już w San Fierro. Jak widzicie na mapce są te paczuszki dość e, bardzo blisko siebie położone, także raczej nie będzie problemu, żeby je dostarczyć. Żeby tą pracę na dobrą sprawę również w miarę szybko zakończyć. Więc także udajmy się już do właśnie naszego pierwszego punktu, do klienta, który na pewno się z tej paczuszki na dobrą sprawę ucieszy. Także ok, myślę, że chyba sobie na sam początek yy, zaczniemy te trzy paczki, które mamy po prawej. Potem pójdziemy sobie nieco w górę.
A potem się zobaczy, nie? Także okej, parkujemy sobie mniej więcej może gdzieś tutaj. Oczywiście zaciągamy sobie hamulec ręczny, włączamy sobie światełko i zgaszamy silnik, bo dbamy oczywiście o środowisko, prawda? Także okej. Więc bierzmy naszą pierwszą paczuszkę. Ale ciężka paczka. O matko boska! Dlaczego oni każą takiej drobnej osóbce jak ja takie ciężary dźwigać? Masakra! A moje plecy! Oj, będzie mnie bolało. Oj, na następny dzień będzie bolały plecy. Oj, mówię wam, masakra. Uch. Dobra, ale no cóż. Trzeba zarabiać kaskę, nie? Trzeba zarabiać kaskę, mimo tego, że zdrowie liche. <laughs> Albo ogólnie nasza postać jest taka troszeczkę licha, powiedzmy. No ale no cóż, taka robota, taka robota. Mi, że tak powiem, pracować kazano. Ech, dobra, to jest przynajmniej troszeczkę mniej wagowa, ale ta to już przesada jest. O Jezusie, ała. Co oni tam, kurczę, jakiegoś, nie wiem, jakieś cztery porcje koła zamówili, czy o co chodzi? A, ała. Oj, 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 czy ja w ogóle... O, dobra, poszło. Pięknie, okej. Także pierwsze paczki dostarczone. Miejmy nadzieję, że następne będą trochę lżejsze. Bo ciężko, ciężko. Ciężko, ciężko, powiem wam. Z tymi paczuszkami. Ale okej, teraz mam nadzieję, że tutaj mnie jakoś policja jeszcze nie złapie za takie trochę dziwne jeżdżenie, powiedzmy, tą kurierką. Okej, także wysiadamy. Bierzemy paczuszkę i dostarczamy właśnie pod kolejne drzwi. I tak do dziesięciu sztuk, prawda? Po dziesięciu sztukach będziemy sobie właśnie do bazy wracać, aby odebrać naszą wypłatę. Także dla, dla mnie osobiście ta praca to jest jedna z fajniejszych, nie? Może to jest nie taki poziom jak magazyn, który naprawdę mi się spodobał, ku zdziwieniu wielu osób, bo jednak magazyn nie jest jakimś mega fajnym miejscem. No naprawdę kurierka jest właśnie na takim samym poziomie. Także bardzo chętnie na pewno sobie do tej pracy wrócę. I, i kto wie, może i nawet w przyszłości sobie na wyższy poziom również tą pracę wbiję, nie? I teraz w sumie tak sobie tak się zastanowić, jak wygląda zarabianie na wyższych poziomach w tej robocie. Bo rozumiem, że dostaję na pewno y, większą wypłatę, co nie? Bo to jest raczej normalna rzecz. Ale jak to wygląda, wygląda na przykład pod względem paczek?
Tak samo właśnie na poziomie drugim ilość tych paczek do dostarczenia to są dziesięć sztuk, czy troszeczkę ogólnie one wzrastają. Także e, osoby, które można powiedzieć e, zjadły zęby na tej pracy, to proszę, żebyście właśnie w komentarzach mi to mniej więcej wyjaśnili, jak to właśnie wygląda z tą pracą, nie? Albo ogólnie z pracami, nie? Bo jeżeli to jest na bardzo podobnym schemacie wszystkie prace, czyli po prostu co awans to dostajemy więcej kaski plus więcej rzeczy musimy dostarczać, albo możemy ogólnie dźwigać, to też możecie napisać. Na pewno bardzo mi się to w przyszłości przyda. Chociażby, żeby właśnie mm, może pod nowe odcinki właśnie z prac. Też, też taka ala ciekawostka właśnie dla osób, które na przykład chciałyby sobie zacząć e, pracę chociażby nurka. Nie wiedzą, jak się właśnie za to zabrać. Nie wiedzą właśnie, czy się to opłaca na wyższych poziomach. Także piszcie śmiało. A na pewno komuś się właśnie wasze porady mogą na dobrą sprawę przydać. Chociażby mi, nie? Także piszcie właśnie śmiało w komentarzach pod filmem, a my w tym momencie dostarczamy sobie już ostatnią paczuszkę. I będziemy wracać do bazy. Dokładnie tak. I tak właśnie, proszę Państwa, wygląda praca kuriera. Już raczej nie będę chyba zaczynał kolejnej wyprawy, bo ten odcinek trwał, trwałby z trzydzieści minut, a raczej chyba tego nie chcę. Także na pewno sobie po odcinku troszeczkę jeszcze tych paczek e, porozwożę. I zobaczymy, nie? Zobaczymy w jakim, e, po ilu godzinach na serwerze będę w stanie wbić poziom drugi. Bo jestem też samo mega, mega ciekawy tego, jak to właśnie będzie wyglądało, nie? A może sobie znajdę jakąś inną pracę, która będzie również ciekawa. Kto to wie? Bo ogólnie y, wczoraj chyba zacząłem y, sprawdzać pracę górnika. I nie jest ona jak, jakoś szczególnie, szczerze powiedziawszy, ciekawa, jak dla mnie, bo klikanie trzech przycisków to nie jest raczej na dłuższą metę zbyt interesująca rzecz, aczkolwiek słyszałem, że najbardziej mm, to jest praca najbardziej warta uwagi, jeżeli właśnie chodzi o zarobek. Także no będę musiał chyba się jakoś przemóc, powiedzmy. Bo też na pewno chciałbym właśnie tą pracę wam na dobrą sprawę pokazać. Tylko że chciałbym wam pokazać na pewno pracę górnika jakby z dwóch stron, powiedzmy. A mianowicie, a mianowicie o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że po prostu mm, chciałbym w pierwszej części wydobywać właśnie ten węgiel, ten surowiec, a w drugiej od razu właśnie go e, pojechać sprzedać. Także troszeczkę będziecie się musieli na dobrą sprawę mm, uzbroić w cierpliwość, jeżeli chcecie właśnie tą pracę zobaczyć, bo na pewno poza odcinkami chciałbym właśnie sobie troszeczkę tego węgla wydobyć, aby na odcinku tego nie musieć robić, nie? Tylko żeby troszeczkę sobie wydobyć, a potem w miarę za rozsądne pieniądze po prostu lecieć to sprzedać. Wiecie, o co chyba chodzi, nie? Także tak właśnie będzie wyglądała ta praca. Więc na dobrą sprawę możecie pisać w komentarzach pod filmem, co chcielibyście zobaczyć w następnym odcineczku. Jaką pracę chcielibyście zobaczyć, czy może w końcu zajmiemy się tym tuningiem pojazdu mojego. Zobaczymy, nie? Także piszcie śmiało właśnie wasze propozycje. Oj, przepraszam. Przepraszam, że zajechałem ci drogę, wybacz mi. Także właśnie piszcie śmiało w komentarzach pod filmem, co chcielibyście, żebym wam pokazał na serwerze for life. Oczywiście mogę wam pokazać wiele, aczkolwiek myślę, że chyba na tym etapie gry to na pewno nie będę wam w stanie pokazać jednej rzeczy, a mianowicie giełdy, bo tam trzeba jednak... Yy, do giełdy lecisz po prostu w dwóch celach, nie? Albo kupić, albo sprzedać auto, a na tym momencie mojej rozgrywki nie chcę ani tego robić, ani tego robić, także giełda na pewno na ten moment odpada. Mm, także tego raczej nie piszcie, nie? Ale okej, takie kurcze, tak się zagadałem, że my prawie jesteśmy w mieście już. No proszę bardzo. Jednak jak jakiś temacik wejdzie, to miło się tak jedzie, nie? Na pewno miło się właśnie jedzie i ten czas też szybciej na dobrą sprawę mija. Ok, proszę Państwa, także zbliżamy się już do naszej bazy, gdzie sobie otrzymamy naszą sowicie mm, zdobytą wypłatę za bardzo dobrą robotę prawdopodobnie. Chyba że szef uzna inaczej. Aczkolwiek stan ciężarówki sto procent, więc ja chyba zasługuję na jakąś premię. Zważywszy na fakt, że nie jestem zbyt dobrym kierowcą w grach, chociażby w G T A pięć, możecie to na dobrą sprawę doświadczyć, ale mam nadzieję, że będzie to fajna wypłata, także sprawdźmy to.
Więc, więc wjeżdżamy sobie tutaj i użyj klaksonu, by zakończyć pracę. I zarobiliśmy osiemset czterdzieści jeden złotych, plus tam bodajże dwa life pointy nam wpadły. Także nie jest to źle jak na około dwudziestu minut pracy, więc myślę, że to jest też praca, która na pewno nie jednego z Was zainteresuje. Kto wie, może na, nawet spotkamy na serwerze, nie będziemy sobie ogólnie razem jeździć. Także myślę, że to chyba w tym odcinku to by było na tyle. Także dzisiaj sobie właśnie popracowaliśmy jako kurier. Mam nadzieję, że taki właśnie odcinek Wam się spodobał. Że co nieco właśnie się dowiedzieliście chociażby jak właśnie tą pracę sobie zacząć. Jeżeli tak, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, komentarze, czy chcecie ogólnie więcej właśnie odcinków z For Life'a, bo to przede wszystkim od Was zależy i od Waszych aktywności, czy następne odcineczki się pojawią. A jeżeli jesteście pierwszy raz na kanale, nie, nie chcecie przegapić nowych filmów, to również zachęcam Was do pozostawienia sobie subka. To nic nie kosztuje, a mi troszeczkę humor poprawi, prawda? Także to by było właśnie w tym odcinku na tyle. Ja Wam tradycyjnie życzę miłego dnia. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć, no i pa pa.